Zadanie szóste. Wartość podanego wyrażenia jest równa. Tutaj warto zauważyć, no są te logarytmy. Tu już nie będziemy używać jako tako samej definicji logarytmów, tak jak w arkuszu z sierpnia 2016, ale z własności logarytmów skorzystamy, no bo wiemy, że jeżeli mamy logarytm, załóżmy taki, no to można go rozpisać jako logarytm, tak, czyli suma dwóch logarytmów o tej samej podstawie i tutaj liczba logarytmowana, rozpisujemy to jako po prostu sumę, tak, tu jest iloczyn, a tu jest po prostu suma. Na literach to było trochę ciężej, ale wiecie, o co chodzi, to jest we wzorach maturalnych. W takim razie tutaj mamy tą samą podstawę, trójeczkę, ciach i ciach. W takim razie możemy napisać, że to jest po prostu logarytm 3 i nagle się okazuje, że to jest 3 drugie razy 2 dziewiąte, a to się pięknie skraca tu, tu i tu i tu zostaje 3. Zamykam nawias. Czyli mamy logarytm, który wygląda w ten sposób, czyli do jakiej potęgi muszę podnieść 3, żeby dostać 1 trzecią, no i odpowiedź brzmi do minus pierwszej, czyli A.